Dotarliśmy więc do problemu synchronizacji dostępu do danych. Chcemy zabezpieczyć te dwie operacje zapisu i odczytu w taki sposób, aby ten blok składający się z dwóch linii kodu był atomowy czy też transakcyjny. Chcemy, aby na ten krótki moment, ten moment sekcji krytycznej, wątki nie mogły działać tutaj współbieżnie. Konieczność synchronizacji dostępu do danych można też w łatwy sposób zobrazować na dostępie do zwykłych plików. W tym celu otwieram dwa terminale obok siebie. Program cat w Linuxie potrafi zapisywać do pliku, więc w jednym procesie, tutaj jest jego numer, zapisuję do pliczku. Wpisuję tutaj 1, 2. W międzyczasie drugi program, tutaj jest jego numer, inny niż ten, również zaczyna pisać do tego pliku. I on wpisuje na przykład 1, 2. W tym momencie te zapisy idą równolegle, w sposób kompletnie niesynchronizowany. Załóżmy, że ten proces zamyka swój uchwyt do pliku i co jest w pliku. Jak widzimy, ciężko przewidzieć, co się tam znajdzie. A zobaczmy jeszcze, co się stanie, kiedy zamkniemy ten plik. No, akurat wyszło to samo. A zatem widzimy, że bez blokady pliku, gdyby dwa osobne procesy pisały do tego samego pliku, to bez synchronizacji dane nam się po prostu rozjadą. I podobny problem mamy dokładnie tutaj. To tutaj się odbywa zapis z jednego wątku i z drugiego wątku. I nie chcemy, aby odbywały się jednocześnie. I tutaj właśnie docieramy do tematu struktur danych pozwalających nam wyrazić pewne blokady lub jakiś mechanizm pozwalający czekać na zdarzenie lub informację o zdarzeniu. Naszym głównym celem jest tak naprawdę zablokowanie tej krótkiej sekcji. Chcielibyśmy tu wyrazić taki warunek, że to się ma wykonać pod warunkiem, że udało nam się ustawić zamek na prawdę, tak? I po tej asercji mielibyśmy zwolnienie blokady.
I nasz zamek byłby początkowo, załóżmy też none. Problem tutaj jest taki, że tutaj mamy znowu zapis, a tutaj odczyt. Jest to mniej więcej to samo, co rozważamy. Zatem zmienna typu boolean nie zapewnia nam tego poziomu atomowości, którego szukamy. W Pythonie wątki to wątki natywne. Należą do systemu operacyjnego, są po prostu jego procesami natywnymi. W systemach klasy POSIX są to wątki POSIX, a w Windowsie są to wątki Win32.